Taki widok w Zielonej Wsi niedaleko Rawicza już nikogo nie dziwi. Trzy wspaniałe ciągniki z literą K na masce wyruszają do codziennej pracy. Ich właściciel, pan Leszek Świtała, prowadzi prawie 100-hektarowe gospodarstwo rolne. Głównym kierunkiem produkcji jest uprawa zbóż, kukurydzy i roślin na zielonki. Produkcja roślinna w dużej mierze podporządkowana jest produkcji zwierzęcej.
U mnie produkcja jest opasy i trzoda chlewna. A przewaga też się zrobiła opasu i tak właśnie o to chodziło, żeby te ciągniki były bardzo zwrotne, bo na łąki się tak bardziej one przydawają do koszenia. No właśnie te ciągniki są i zwinne, i bardzo oszczędne. No i to jest ich zaleta.
Jak podkreśla pan Leszek, nowoczesne rolnictwo wymaga mocnych i niezawodnych traktorów, które współpracują z coraz bardziej wydajnymi maszynami. Rolnik postawił na japońską jakość. 3 lata temu do jego gospodarstwa trafiła pierwsza Kubota M8540. Pracy nie brakowało. 1000 motogodzin w roku to w gospodarstwie pana Leszka norma. Pomarańczowy traktor sprawdził się doskonale, szczególnie w pracy z ładowaczem czołowym. Do największych atutów Kuboty M8540 pan Leszek zalicza bezawaryjność, niebywałą zwrotność, prostą obsługę oraz, co ważne w letnie upały, wydajną klimatyzację. Ten uniwersalny ciągnik napędzany jest czterocylindrowym silnikiem z turbodoładowaniem o mocy 88 koni mechanicznych. Dużym ułatwieniem jest hydrauliczny rewers, pozwalający na bezsprzęgłową zmianę kierunku jazdy. Poprawia to znacznie wydajność i komfort pracy. Jednak do rozwijającego się gospodarstwa potrzebny był większy i mocniejszy ciągnik, który będzie współpracował z agregatem siewnym, rozrzutnikiem obornika czy dużą kosiarką rotacyjną. Pan Leszek nie musiał się długo zastanawiać. 1,5 roku temu do gospodarstwa zawitała Kubota M110GX. Ten bardzo zgrabny traktor wyposażono w czterocylindrowy silnik z systemem Common Rail, turbodoładowaniem i intercoolerem. Jest mocny i bez problemu współpracuje ze wszystkimi maszynami. Komfortowa kabina, zwrotność i mały apetyt na paliwo to wizytówka Kuboty M110GX. To także ulubiony traktor córki pana Leszka, Kariny, studentki Akademii Rolniczej.
Najlepiej jeździ mi się tą największą, dlatego że ma przestronną kabinę, klimatyzację, komfort jazdy jest duży, dobry skręt, nie trzeba dużo manewrować na polu. Jest to mocny ciągnik do takich większych sprzętów.
A to ostatni nabytek pana Leszka, Kubota M6040. Ten niewielki traktor idealnie nadaje się do wykonywania prac w pomieszczeniach gospodarczych. Jest wydajny także w pracach polowych, szczególnie przy zbiorze zielonek. Jak podkreśla pan Leszek, w jego gospodarstwie można zobaczyć japońską jakość na polskich polach.
Ta największa służy do najcięższej pracy, można powiedzieć, do agregatów siewnych. Ta średnia, uniwersalna do wszystkiego.
Teraz w gospodarstwie rządzą Kuboty. Są wydajne i niezawodne. Dobrze sprawują się zarówno w produkcji roślinnej, jak i zwierzęcej. Można powiedzieć, że idealnie wpisały się w profil tego 100-hektarowego gospodarstwa. Zakup japońskich ciągników to strzał w dziesiątkę, przekonuje pan Leszek. Z takimi traktorami nie martwi się o rozwój gospodarstwa i przyszłość swojej rodziny.